Ja tworzę leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, ja tworzę leczniczą moc. Ty tworzysz leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, ty tworzysz leczniczą moc. Tworzymy leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, tworzymy leczniczą moc. Ja tworzę leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, ja tworzę leczniczą moc. Ty tworzysz leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, ty tworzysz leczniczą moc. Tworzymy leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, tworzymy leczniczą moc. Ja tworzę leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, ja tworzę leczniczą moc. Ty tworzysz leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, ty tworzysz leczniczą moc. Tworzymy leczniczy krąg, po życia spirali mknąc. Rano, wieczór, we dnie, w noc, tworzymy leczniczą moc.